Witam. Dzisiaj będzie krótko na temat, jak podlewać pomidory w szklarni, aby te pomidory pobierały wapń. Co jeszcze, aby nie zadusić tych pomidorów. Szczególnie będzie to widać po stożkach wzrostu, że się kręcą nawozami. No i druga jeszcze rzecz, właśnie najważniejsza w upałach, to to, aby te pomidory pobierały wapń, bo właśnie w upałach ten wapń jest kiepsko pobierany. Zaczniemy od wapnia. Wapń pobierany jest przez roślinę poprzez transpirację, czyli transpiracja to jest takie coś, że otwierają się aparaty szparkowe tutaj pod liśćmi, woda wyparowuje, no i stwarza się takie podciśnienie i wtedy ten pomidor ciągnie przez korzenie wodę do góry. Transpiracja jest właśnie największa proporcjonalnie do temperatury, do wzrostu temperatury. No i gdy wilgotność względna maleje, tak samo ta transpiracja po prostu się zwiększa. Łatwo to można przyrównać do picia napoju przez słomkę, także zaciągasz od góry, tak jak mówiłem, że liście odparowują wodę, stwarza się podciśnienie i korzenie zaciągają wodę. No i co jeszcze bardzo jest ważne, taka woda, gdy transpiracja jest dobra, ochładza roślinę. No i co zrobić, żeby ta transpiracja nawet w upały była dobra? To po pierwsze nie nawozić roślin intensywnie, bo stężenie, duże stężenie składników pokarmowych w ziemi odbije się tym, że roślina to po prostu wyczuje, że ma za dużo, będzie skręcała liście i ta transpiracja będzie już ograniczona. No i za tym ten wapń będzie ciągnięty z gleby. No i teraz od razu powiem, jak podlewać, a podlewać tak, żeby te pomidory miały cały czas wilgotne podłoże, tylko nie przelewając. No i dlaczego tak trzeba trzymać taką wilgotność stało podłoża? A to z tego powodu, że tutaj w ziemi w podłożu mamy jakiś pewien zasób soli mineralnych. No i przykładowo, gdybyśmy wzięli tutaj litr, tej, litr tego podłoża i mamy dwieście miligramów mililitrów wody, to mamy pewne stężenie. Gdy te dwieście mililitrów odparuje z tej gleby i zostanie sto, to te stężenie wzrasta soli razy dwa. Także ilość wody odpowiada za właśnie stężenie tych składników mineralnych soli w podłożu. I te stężenie tych soli mineralnych, gdy mamy tutaj przesuszone podłoże, wzrasta. No z takiego powodu, jak mówiłem wcześniej, stężenie soli i wtedy ta roślina zaciąga te sole mineralne i z automatu takie liście wierzchołkowe po prostu się kręcą, aby ograniczyć transpirację, ilość światła wpadającego. No i wtedy Ta roślina ogranicza transpirację, a co za tym idzie pobieranie wapnia przez korzenie, bo właśnie z biegiem transpiracji wapń jest właśnie ciągnięty do góry. A jony wapnia są potrzebne do budowy każdej komórki właśnie tych roślin. I przykładowo, jak mamy pomidory długoowocowe, one mają po prostu taki kształt wydłużony i tam jest najdalej dotrzeć właśnie tym jonom wapnia. Także przy ograniczeniu transpiracji ten pomidor może zasychać, gnić, sucha zgnilizna wierzchołkowa. No i dlaczego jeszcze tak bardzo ważne jest wilgotne podłoże przy pobieraniu wapnia? To wczoraj na filmie właśnie wytłumaczyłem to dokładnie, bo wapń w glebie przeważnie jest w formie węglanów, czy skorupki jajek, czy dolomit, czy kreda i te, ta sól właśnie, bo to jest sól kwasu węglowego i wapnia, ona nie jest rozpuszczalna w wodzie. No i teraz tak, gdy jest woda, tutaj mamy miliardy bakterii, które żyją, produkują dwutlenek węgla. Ten dwutlenek węgla tworzy z wodą kwas węglowy, ale jak nie ma dostatecznej ilości wody, to właśnie nie stworzy tego kwasu węglowego na tyle, aby rozpuścić właśnie węglan wapnia i uwolnić jon wapnia, który roślina pobiera. Także ilość wody tutaj jest właśnie zasadnicza do tworzenia się kwasu węglowego, który rozpuszcza właśnie wapń dostępny dla rośliny i przekształca właśnie do wapnia dostępnego dla rośliny. Czyli otrzymywanie takiego stałego, wilgotnego podłoża jest kluczowe do pobierania wapnia. Najgorszy przypadek, jaki może być, to właśnie w takie upały przesuszyć podłoże, wtedy stężenie soli mineralnych w wodzie wzrasta i podlanie jakimś azotem w formie amonowej, który, jak nagrałem film wcześniej, mówiłem, uszkadza korzenie. To też ma wpływ na zaburzenie transpiracji, bo nie ma tyle dostatecznie korzeni, żeby ta roślina pociągnęła. Nie ma z czego pociągnąć po prostu tej wody. No i wtedy, gdy podlejemy jakimś azotem amonowym, jak mówiłem wcześniej, a szczególnie gnojówką, którego ma bardzo dużo, no i wtedy mamy najgorszy przypadek, bo ogólne stężenie soli z braku wody było duże. Azot amonowy z gnojówki to po pierwsze uszkadza korzenie, po drugie blokuje, silnie blokuje pobieranie wapnia ogólnie y, dla rośliny, także wtedy taka sucha zgnilizna wierzchołkowa może wystąpić na sto procent. No i teraz jak to podlewać? Najlepiej podlewać linią kroplującą, której tutaj nie mam. Ja sobie po prostu podlewam dwa razy dziennie, ale na spokojnie, nie przelewam z tego powodu, że właśnie ten azot amonowy z gnojówek jest sorbowany tutaj przez kompleks glebowy, a ten azot azotanowy, który potem jest przerabiany przez bakterie, który rozkrzewia roślinę i odżywia najszybciej, Jest wymywany, także azot ten właśnie potrzebny w tej fazie, aby te pomidory nie szły wegetatywnie, a szły generatywnie w owoce, jest bardzo szybko wymywany, a azot amonowy, który uszkadza korzenie, blokuje wapń, jest sorbowany przez kompleks glebowy i nie jest tak wymywany. Także podlewać spokojnie, delikatnie, nie przelewając, i wtedy ten azot azotanowy nie zostanie wymyty. To samo dotyczy się potasu, tak samo możemy potas wymyć. No i wtedy takim sposobem ta roślina będzie w miarę dobrze nam rosła nawet w upały. W tym roku całkowicie stosuję się do, do tych właśnie zasad i tutaj nawet w upały nie mam praktycznie żadnych problemów właśnie i z wapniem, i ze skręcaniem liści wierzchołkowych. Na co wtedy, gdy masz bardzo dużą zawartość wapnia, tak jak ja tutaj mam bardzo dużą zawartość wapnia w podłożu, pięć gramów to jest stanowczo za dużo, bo optymalna dla pomidora to jest półtora grama do dwóch gramów, tutaj mam pięć gramów. No i wtedy, gdy masz non-stop wilgotne podłoże, w takim właśnie podłożu, które jest bardzo zasypane wapniem, to może wystąpić chloroza manganowa, jak tutaj widać. Nie mylić z chlorozą magnezową, tak ona wygląda. Po prostu te jaśniejsze żółte plameczki są bardziej okrągłe, nie są takie wyraźne jak przy chlorozie magnezowej. I tutaj właśnie mamy chlorozę manganową. Celowo tego krzaka podlewałem wodą nieodkwaszoną i wykazał właśnie takie, taką chlorozę manganową. Po prostu trzeba ratować się i zakwaszać wodę albo kwaskiem cytrynowym, albo kwasem fosforowym najlepiej, bo wtedy dostarczymy jeszcze łatwo dostępny fosfor dla roślin. No i to by było w sumie tyle, co miałem powiedzieć w skrócie. Gdy będziemy się trzymali właśnie takich zasad, to te pomidory powinny nam nawet w upałach ładnie rosnąć.